Siemaneczko, w międzyczasie jak będę podsumował wyrzutnię, którą właśnie zobaczyliście, to zobaczycie króciutki unboxing, co wczoraj do mnie dotarło i dołączyło do stafu sylwestrowego. Space Galaxy od Triplexa. Kosteczka dobra, te 20 mm pestki we większości dawały duży, naprawdę duży efekt, choć też wiadomo, były niektóre nierówne pestki i było widać, że są słabsze. Gdyby nie ten sylwestrowy wiater, to ten opadający brokat w niektórych efektach byłby o wiele lepszy. No, szkoda, szkoda. Największy plus tej kosteczki to końcóweczka, wydaje mi się, która strzela seriami kątowymi i robi wtedy nam naprawdę konkretną robotę. No, na mnie w każdym bądź razie zrobił dobry show te 20 mm mały kaliber. Finalnie dam jej dziewiąteczkę. Co do wyrzutni od Tomaszka, to większość, naprawdę spora większość po filmikach średnio lub słabo zrobiło na mnie wrażenie, podkreślam, na moje gusta. Ale te tutaj według mnie po filmikach, które oglądałem, są naprawdę, naprawdę niezłe. Wielki, konkretny efekt opadający prawie do samej ziemi. Także nie mogę się naprawdę doczekać, aż odpalę naraz te dwie pięćdziesiątki. Dziękuję za oglądanie i zapraszam Was do sklepu Fajerwerki Gorzów. Link tradycyjnie w opisie. Dzięki, hej!